Witajcie, kochani, jako że mija już rok, od kiedy zaczęłam się zajmować tym, czym się zajmuję, czyli zarabianiem na rynkach finansowych, tradingiem, chciałabym podzielić się z Wami tym moimi przemyśleniami, tym, co to do mojego życia wniosło. A więc zmieniło się mega dużo. Zmieniło się tak jak i moje myślenie, moje nastawienie do pieniędzy, myślenie o pieniądzach, tak i moje nastawienie do zarabiania w ten sposób, bo nie zawsze było łatwo, nie zawsze było kolorowo. Na początku chciałam spróbować, bo ja wychodzę po prostu z założenia, że póki nie spróbujemy, nie powinniśmy niczego negatywnie oceniać, czy nawet pozytywnie. Nie próbujemy, więc nie wiemy tak naprawdę. Także początkowo byłam dość sceptycznie nastawiona, natomiast chciałam spróbować. Niektórzy z Was będą już kojarzyć mnie z poprzedniego projektu, gdzie również pracowałam online, natomiast było to, był to stricte marketing produktowy. I nie powiem, bo naprawdę poznałam tam wspaniałych ludzi, zarabiałam fajne pieniążki, ale kiedy odkryłam trading i to, jakie możliwości oferuje, to jest po prostu, kochani, niebo a ziemia. Niebo a ziemia. Powiecie, że ja tutaj również polecam miejsce, w którym teraz obecnie jestem, czyli platformę edukacyjną odnośnie rynków finansowych i zarabiania na rynkach finansowych. Natomiast jest to mój zupełnie świadomy wybór. Ja mogłabym sobie zarabiać już tylko i wyłącznie z tradingu, bo da się na tym zarobić i da się zarobić dobrze. Oczywiście trzeba się tego nauczyć. Nie ma nic za darmo i nie ma nic bez poświęconego wcześniej czasu. Każda umiejętność wymaga od nas jednak jakiegoś poświęcenia. Szczególnie umiejętność, która jest naprawdę profitowa. Ale wracając do tematu, mogłabym równie dobrze zarabiać sobie już tylko z tradingu. Ale po pierwsze, dlaczego pozbawiać się e, drugiego źródła dochodu, wiedząc, że robię coś dla drugiej osoby? Ja naprawdę czuję, czuję tą misję, czuję ten przekaz, przekaz. No mówię wam tutaj od serducha. Wiem, że ty, czy ty również możesz zakochać się tak jak ja i nie tylko ja, ale już ponad, jeśli chodzi tylko i wyłącznie o nasz polski zespół, już ponad pięć tysięcy osób.
Także nie jestem sama i wy nie będziecie sami, gdybyście podjęli również e, taką decyzję. Możecie się zakochać w tej wolności finansowej, czasowej, geograficznej. To jest naprawdę prawdziwa wolność. Bo to, że ja lubię z wami rozmawiać, to, że ja lubię się, bo lubię pokazywać na kamerze i tak dalej, to jest takie, to, to jest dodatek. Natomiast dla osób, które tego nie lubią, w ogóle nie lubią się pokazywać w mediach społecznościowych, nie lubią przemawiać do publiki, myślą o czymś bardziej kameralnym, nie ma nic lepszego niż, niż trading. Jesteś ty i wykres. Ty sam dyktujesz sobie warunki, kiedy, jak i gdzie będziesz tradował. No to jest po prostu rewelacja. Oczywiście jest teraz na rynku niestety bardzo, bardzo dużo skamu. Więc ja rozumiem część z Was, bądź większość z Was, która hejtuje, to raz, e, która boi się, to dwa, bo złe doświadczenia, no wiadomo, ciężko już potem zaufać. Ja sobie z tego zdaję sprawę, że naprawdę ciężko jest komukolwiek zaufać. Osobie z internetu szczególnie. Jeśli mnie nie znasz wcześniej, czy z wcześniejszego projektu, czy to tutaj. Dlatego mam dla Was rozwiązanie, słuchajcie. Już od jutra będzie się odbywał tour tradingowy po Polsce. Warszawa, Szczecin, Zielona Góra, Wrocław, Kraków, Kielce oraz Łódź. Jeśli jakiekolwiek miasto pominęłam, to za chwilkę i tak pokażę Wam listę wszystkich miast i dokładnie dni, w których em, będziemy Wam na żywo, na żywo, słuchajcie, pokazywać, z czym to się je, jak zarabiać poprzez trading. To przestanie dla Was być tajemnicą. Spotkacie naszą ekipę, słuchajcie, na żywo. Będziecie mogli zadawać pytania. Takie spotkanie może całkowicie odmienić Wasze życie. Weźcie to pod uwagę. Więc jeśli ktokolwiek z Was jest gotowy, aby zmienić, a chociaż spróbować zmienić swoje życie, napiszcie mi w komentarzu bądź też w wiadomości prywatnej, z jakiego miasta jesteście, a ja podeślę Wam linka ze szczegółami. No i mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce.